I know gold is not enough.
Ogłuszył mnie. Idę po was. Szybko, szybko. Ten jak pluje, to mnie spowalnia. Nie, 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 nie. Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Last Day on Earth. Jak widzicie, jesteśmy w laboratorium. No i dzisiejszy odcinek właśnie przeznaczę na wyczyszczenie tych po prostu pomieszczeń, do których będziemy mogli się dostać. Chyba dwa sektory, jak dobrze pamiętam. Żeby mieć kolejne, no to trzeba sobie ten bioreaktor ulepszyć, ale to jeszcze nie na tą chwilę. Ogólnie, żeby windą tam się dostać, także co? Na spokojnie sobie uzupełnimy to pierwsze. Musimy po prostu zrobić tak, żeby energia była, tak? No i tu sobie wkładamy, jak widzicie, różne nasiona, marchewki, kukurydzę. Ok. Mamy. Ja już jestem. Tutaj jeszcze chciałbym pokazać, że bo będzie karty się zbierało takie zielone. No i po prostu wkładamy sobie tutaj i zabieramy z tego rzeczy. Tutaj też są kolejne, ale to te dwa pewnie będzie w przyszłości trzeba naprawić. Tutaj jest jakby, no nie możemy nic zrobić, pewnie na inny sektor to jest. To co zrobię, to co mogę zrobić, zrobimy sobie dzisiaj na odcinku. Lecimy. Ogólnie pierwszy raz idę, bo no nie miałem czasu, żeby tam w ogóle pójść. Mamy trzy piętra. Idziemy na drugie pierw. No i dobra, jesteśmy na drugim piętrze. Możemy wejść do sektoru A jeden i do sektoru dwa. Tak? Tak. Do tych nie możemy na chwilę obecną. Także no co, lecimy. Lecimy pierw do sektoru A jeden. Otwieramy. Tutaj sobie pan sprząta. I ogólnie tutaj bierzemy sobie taką umiejętność, która będzie nam pomagać właśnie na czyszczeniu tego sektoru. No, dość dużo ich jest i powiem wam, no nie jestem rozeznany, która z nich by była taka w miarę fajna. W sumie tylko y, dwie widziałem takie, jak ktoś grał, to, że można było y, znaleźć miejsc, w różnych miejscach apteczki. Znaczy takie coś przy ścianie, gdzie można się uleczyć i takie coś z takich większych zombiaków używa taki atak, gdzie nas ogłusza. No i też można taką umiejętność wybrać. Wtedy po prostu na, na nas to nie działa. Nic nam się nie dzieje. Także nie wiem, powiem wam, że można sobie tutaj jeszcze odświeżyć i nowe wziąć do wyboru. Tylko to kosztuje pięć, ale nie wiem. Dobra, poczekajcie. Pierw sobie zobaczmy, o co tutaj chodzi. Tu mamy ciernie. Twój napastnik przyjmuje odwetowe obrażenia równe twojej zbroi. A, czyli po prostu jak nas zombiaczek zaatakuje, to on dostaje takie też obrażenia. Ale tutaj zobaczcie, nie działa to na bossów. Także musicie wziąć to pod uwagę. Lecimy da- dalej. Predator. To jest spoko, powiem wam, bo przywraca nam dwadzieścia zdrowia, zabijając wroga. Ciekawe, to chyba jak zabijemy byle jakiego zombiaka, to nam dwadzieścia zdrowia przywraca. To jest spoko, może to wezmę, powiem wam. To jest dobra opcja. A tutaj mamy pierwsze trafienie bronią ostrą, powoduje krwawienie celu przez dziesięć sekund. Musi być w trybie skradania. Mhm. Rozumiem, czyli jak się skradamy i uderzymy przeciwnika, to przez dziesięć sekund jakieś dostaje pewnie obrażenia. Tutaj powiem wam, że no można się poskradać, ale też dużo ich wybiega. Kurczę, nie wiem, czy wziąć kolejne, ale po... kusi mnie, żeby wziąć to, bo to jest spoko opcja. Przy zabiciu dostajemy dwadzieścia zdrowia. To jest bardzo, bardzo nam pomoże, żeby to wyczyścić i chyba sobie to wezmę. Bo to to przez dziesięć sekund. No to to jest takie... Dobra, weźmy sobie to. Ten Predator. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. A przy innej... Tak, dobra, weźmy sobie to. Myślę, że to będzie spoko. Okej. Potwierdzamy i zobaczcie, mamy. No bo wiecie, mamy biegacza i uciekamy. No i właśnie o ten wyje, tak. Szkoda, że nie trafiłem tej umiejętności. O, zobaczcie. No i to bardzo utrudnia, bardzo.
Dobra, trzeba go położyć. Z Glocka dostaję tylko jedenaście. Kurczę. No i mamy tą pierwszą kartę. Załatwmy go. Dobra. Dobra, śmierdziuch. Spokojnie sobie damy radę. Mam nadzieję. Oho, ho. Wiecie, pierwszy, pierwszy raz to tak... No, ale to... Znaczy w sumie nie wiem. O kurczę, on idzie tutaj. Nie, grubasku. Dobra, trzeba go załatwić. Nie sprzątaj tam, pomóż mi. <laughs> Okej. Troszkę lagi jakieś mam. E, tu nie, nie mamy nic do przeszukania, nie ma nic. Okej, dobra. Weźmy sobie coś może tego A K. Tutaj wykorzystamy tą piłę. Albo wsadzimy sobie ją tam. Okej. Dobra, wykorzystamy sobie. Tu można tak biegać sobie dookoła. Zwłaszcza z nim, bo jest wolny. Się wganianego trochę pobawić. No, weźmy sobie broń jakąś. Możesz ty. O, tu mamy grubasków. No. No spokojnie. Tutaj wybucha. Kurczę. Możesz ty. Nie. Nie. Ogłuszył mnie. Kurczę. Powiem wam. Nie za ciekawie. Ubrania, będzie trzeba pójść po kolejne. No dobra, jakoś sobie poradziliśmy. Kurczę, no. Dużo życia mają. No i jest ich dwóch, tak? Plus ten mały. Kurczę.
Spowolnił mnie dziad. Znowu. Trzeba tamtego się pozbyć. Dobra, jestem sobie poradzę już. Mocno bije. No i dobra, leżysz, kolego. Ładnie. Dobra, co tu jest? Tylko z jednego karta. Sześć sztuk, słabo, słabo. Okej, wykorzystamy to. Powiem wam, że trochę pójdzie tutaj tego wszystkiego, czy to broni, czy leczenia, ale wiadomo, pierwszym razem to tak nie wiem, czego się spodziewać, bo też tak na YouTubie nie oglądałem e, tak szczegółowo, nie miałem czasu. E, czekajcie, sobie tu poukładam. Może weźmy to. A nie, w sumie, bo teraz będzie... Muszę się pozbyć, bo za dużo mam tego i... Tu mamy A K jeszcze, okej. Poczekajcie, zobaczmy. Tutaj, o kurczę, znowu będzie chyba dwóch grubasów. Dokładnie. Weźmy A K. Ja bym trzego jednego trzepnął chociaż. Okej. Prawie leży. Nie, jeden z drugiej. Nie może tak być. Oszukaliście mnie. Czekajcie, bo jak mnie we dwóch trzepnął.
Dobra. Idę po was. Tutaj mamy jakieś, ale możemy zobaczyć. A, nie mogę. A, tu chyba jest ten boss. Ten bardzo trudny. Powiem wam, że ja na razie na tego z mackami się nie decyduję. No, za wolny. Na tego może, może. O, o nie, przegrzał się. Dobra, poszło jakoś. Nie, ten minigun jest za wolny. Ej, ej, ej. Dawaj Uzi. Okej, co tutaj mamy? O, zarodniki jeszcze. Fajnie, naprawdę fajnie. Dlaczego tu nie mogę przejść? A, tu, dobra. Nie spojrzałem, powiem wam. Okej, mamy kolejnych. Uzi! Ale szybki jest. Oj, powiem wam, z samą bronią białą tutaj przyjść. Na filmikach jak oglądałem, dość łatwo to się <laughs> wydawało. Ale nie. No nie, jeszcze zdążył mnie. No jak to możliwe? Jak to możliwe? Leżysz już. Dziewięć kart tylko. Mało, mało. Dobra, idziemy teraz tutaj. Okej. Aha, i tam jest przejście. Tu zobaczmy, co znajdę. Pierwszą szafkę otwieram. I co? O, i mamy te części do tych... O, pięć kart, super. Yy, te rurki do tej, do tego ulepszenia. Tu mamy co?
Nie. Chyba padnę. Za dużo, za dużo. Szybko, szybko. Ten jak pluje, to mnie spowalnia. Nie, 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 nie. Kurczę, jestem nagi. Trzeba się ubrać. Możesz ty. Ale szybko zniszczyli spodnie. Masakra. Okej. Kurczę, mogłoby chociaż z każdego wypadać ta karta. Bo to tylko piętnaście na to jedno. Ale okej, dobra. Na pierwszym ra-, jak na pierwszy raz chyba nieźle. Tutaj mamy coś, zobaczcie. Tylko boję się, że tam ich może być sporo. Dobra, bez spodni to zrobimy. Tylko kurczę nie, wiecie co? Daj to flarę. Może leczenie bym sobie jeszcze wziął. Oho, na wszelki wypadek. Odejdź ode mnie. Pal się. Zaraz spokój. <laughs> Odejdź ode mnie. No to Waltrika, Waltrika też byśmy mogli sobie robić. Może nie tutaj. Dokładnie. Nie lubię tego Uzi. O, już spalił się, okej. Czekajcie, jeszcze tam wrócę. To urządzenie jakieś było, nie pamiętam jak się nazywa. To pewnie będzie można po prostu to zniszczyć i tam wejść po tą skrzynię. Widziałem, że już niektórzy mają ją, nie wiem skąd. Może wypada za te karty. I tutaj nie możemy wejść, okej.
Aha, czyli to jest to jedno. To co mi się... A gdzie był ten? A, czekajcie. Coś mi się pomyliło. Okej, i znowu musimy napełnić. I wtedy będziemy mogli tutaj wejść. I znowu sobie wybierzemy jakąś umiejętność, która będzie e, nam pomagała, tak, w czyszczeniu. Okej, już wiem, bo myślałem, że to jest to wyjście. Drugie. A to będzie właśnie tutaj. Czyli tutaj jest wyczyszczone wszystko. Okej, czyli znowu musimy uzupełnić i, i będziemy, będziemy mogli tam wejść. A czekajcie, bo jeszcze tutaj coś, patrzcie. A może to są te drzwi? A nie, to są jakieś inne. A tu mamy jednego, to można go zabić. Tam sobie przeszukamy, bo warto. Dobra, i wracamy za mną, kolego. Dobra, to w kolejnym odcinku sobie tam tamto wyczyścimy. Tutaj chyba najbardziej się męczyłem z tymi, bo prawie padłem. Ale ogólnie za nas, następnym razem będzie mi już dużo, dużo, dużo łatwiej, bo będę wiedział co i jak, tak? Tu sobie kicha kolega. Chory jest. No i tu mamy trolej. No i tu zobaczcie, co jest potrzebne. Kurde, tego to ja nie zrobię. Nawet by mi się nie chciało, powiem wam. osiemdziesiąt steel plate'ów, czterdzieści titanium bar. Możemy sobie zejść, tam zabić tych zombiaków, ale to chyba nic nie ma do przeszukania nawet. Ale możemy sobie od razu zobaczyć. O, nie trafiłem. O, patrzcie, dwie, o, dwie sztuki. Ale bardzo łatwe. Co? I tutaj pewnie gdzieś będzie się jechało. Tak, dokładnie, tu nic nie ma. W tamtą stronę jest jakieś takie, taka wrota. Włas taki, czy co to? Zaraz sobie zobaczymy. Palimy się.
No i tutaj no jest takie. Pewnie tam będziemy wjeżdż- wjeżdżać i dalej gdzieś. Także no widać, że y, twórcy będą y, dodawać nowe miejsca, tak? No bo tutaj mamy już taką jakby zapowiedź, ale to w przyszłości. Okej. Także co? W kolejnym odcinku wyczyścimy kolejny tamten sektor. Kolejny tamten sektor. No, mam nadzieję, że teraz pójdzie troszkę łatwiej. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!